Antropogenne zmiany klimatyczne stoją w sprzeczności z historią klimatu naszego globu. Witam, Witam Państwa serdecznie na ten wykład. Będę się starał ten temat możliwie wnikliwie i jasno przedstawić. Istnieje hipoteza stwierdzenie że człowiek obecnie niszczy planetę Ziemię. Wyobrażenie das so, dech in społeczeństwa diese Vorstellung zerstören. Vorstellung hält die Politik in Atem, hält die Gesellschaft in Atem. Die Jungen sind auf der Gas, und die Alten wissen nicht so recht, was sie davon halten sollen. Ten strach wisi nad nami jak miecz demoklesa i napędza działania polityczne. Wiemy, że często jest tak, że czyny napędzane strachem są robione bez głowy. Strach jest zawsze indukowany i cały czas, aby podtrzymać płomień tego strachu, podle, podlewa się ciągle benzyny do tego. Ognia. Czasami mam wrażenie, że podpalany jest ląd i mówi się, że jak ten ląd spali się, to eksploduje bomba. Na przykład taki ląd podpaliła Merkel. W 2013 roku na konferencji prasowej w Kopenhadze i powiedziała, że my mamy czas do 2015 roku, aby zareagować i zahamować wzrost CO2. Jeśli to nie uczynimy, dojdzie do katastrofy. Do 2015 roku wzrost krzywej CO2 musi się załamać i nabrać tendencji spadkowej. Ale Merkel była wspaniałomyślna i po tym terminie, jak nic nie nastąpiło, Sprezentowała Merkel nam jeszcze kilka lat. To by było wtedy 2020 rok. I po tym terminie nie było już nic słychać więcej od Merkel. Ale właśnie tak manipuluje się w polityce społeczeństwa. Naspe następnym wróżbitą był Al Gore, był wiceprezydent sprzed 12 lat w USA. On Swoich, ze swoim filmem Niewygodna Prawda obleciał swoim samolotem cały globus i nawet w Davos przemawiał. Jego rdzenna wypowiedź z 2007 roku była, że wszystkie arktyczne lody do 2013 roku stopnieją. I ten ląd od bomby Algora wypa wypalił się i bomba nie wybuchła. Następnym wróżbitą był niemiecki naukowiec Mocif Latif, którego media między innymi zapraszają. W 2009 roku powiedział on, że dzieci, które są teraz urodzone, na swoje oczy nigdy nie będą widzieć śniegu. I ten ląd podpalony przez niemieckiego naukowca. Wypalił so, się. Ist, sind so die I lady, również die, nic die się nie kara, stało. Bomba nie wybuchła. I okay, okazało się, że jak zawsze polityka gesagt, straszyła tylko społeczeństwo, aby said, realizować swoje man, cele. Aber es ist nichts passiert. Und so läuft das eigentlich immer vor sich hin. Schweizerische Politiker in diesem Sinne die Veränderungen der Klimawandel. Und sie sprechen über die anthropogenen Veränderungen der Klimawandel. Also die Veränderungen, für die der Mensch verantwortlich ist. Das, das ist ja das, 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 was man sagen könnte. Anthropogen steht für Mensch. Das heißt, der vom Mensch verursachte Klimawandel Ta teza jest wspierana przez politycznych badaczy klimatu, którzy co 3 co 5 lat dają prognozę nam na przyszłość. Oni mówią, że to nie człowiek, ale CO2 jest odpowiedzialny w stu za wzrost temperatury na globie. Ci ludzie traktują... CO2 jako termostat, który można regulować klimat na ziemi. Politycy tak reagowali i urządzili w Szwajcarii referendum. O energetycznej koncepcji w Szwajca Szwajcarii w 2017 roku. Naturalnie w referendum politycy otrzymali 58% poparcia społecznego do działania przeciwko zmianie klimatu. A więc mamy dwa tematy. Jeden to klimat i przyczyny i działanie przeciwko zmianie klimatu. Miały być dwa wykłady, ale ja je razem złączę i trochę skrócę. In transcript corrected: taki sposób, bestreben. aby e, Sucherze zrozumieli tą also, Problematik. zwei Themen: das eine ist das Klima, das ist die Ursache, und die Wirkung ist die Not oder das Bestreben, das CO2 möglichst äh, zu vermeiden und zu verhindern. Es wären eigentlich zwei. Die Themen sind anthropogene, klimatische. są w sprzeczności z historią klimatu na Ziemi. Jeśli tak jest, to CO2, że CO2 przyczynia się do zmiany klimatu, to można ten, ten proces zaobserwować w historii klimatu Ziemi. Ponieważ znamy bardzo dobrze przebieg CO2. Do dwóch er lodowcowych na Ziemi. Rozwój klimatu w, w tym czasie znamy również dobrze, a więc możemy sprawdzić, czy istnieją zależności między zmianą klimatu i zmianą CO2. Czy taka e, politycznie przedstawiona nam teza je, jest uzasadniona? To jest bardzo łatwo sprawdzić. Druga część wykładu to granice alternatywnej energii w koncepcji energetycznej 2050. To przede wszystkim wiatry i słońce. Dzisiaj w porannym dzienniku było podane, że oprócz wprowadzenia obowiązku szczepienia rząd ma zamiar wprowadzić obowiązek pobierania energii z baterii słonecznej. To podaję jako ciekawostkę. Państwo teraz się śmieją, ale jak to wprowadzą, wtedy nie będzie nam do śmiechu. Tematem klimatu zajmuje się polityka dużo, jak my to pamiętamy. Większość z Państwa przypomina sobie na pewno przebój Rudy Karela z 1974 roku pod tytułem Kiedy w końcu będzie prawdziwe lato? Dzisiaj ten przebój nie pasuje. Ale wtedy były zimne lata i ten przebój pasował. Wtedy klimat był dobry dla lodowców, teraz jest dla nas znacznie lepszy. Ale w tym samym roku, 19 kwietnia na forum ONZ-u, przemawiał minister USA Henry Kissinger i ostrzegał ludzkość przed tym, że jak dalej będziemy spalać tak dużo węgla i paliwa płynnego, Gaz wtedy nie był taki ważny, wtedy musimy, wymusimy zmiany klimatyczne w kierunku ery lodowcowej i oziębienia klimatu. A więc widzimy, że jest to dokładnie odwrotność tego, co dzisiaj.

Zawsze polityka korzystała z wydarzeń klimatycznych w kierunku indukowania strachu i lęków społecznych przed przyszłością, co widzimy na stronach powyżej tytułowych gazet. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, jak mówiłem o wiceprezydencie USA Al Gore że on za, swój błędy, za swoje błędne prognozy otrzymał nagrodę Nobla. Tak jesteśmy manipulowani przez polityków. A niemiecki naukowiec Latif dostał również nagrodę od niemieckiego rządu za swoje błędne prognozy. Z doświadczenia wiemy, że im błędniejsza prognoza jest, tym większe jest polityczne uznanie tej prognozy. Tu widzimy grafikę z Uniwersytetu Alabama. Światowa Rada Klimatyczna posługuje się 30 modelami klimatycznymi. I tu widzimy właśnie obliczenia tych modeli, prognoz rozwoju klimatu na Ziemi. Powyżej są modele, a poniżej są dane faktyczne, ustalone pomiarami, czy jak kto woli dane ewidencyjne. Poniżej widzimy niebieskie punkty i zielone kratki. Są to pomiary temperatury na Ziemi i pomiary na Ziemi satelity. Te punkty, jak widzimy, bardzo są zbieżne ze sobą, a nawet pokrywają się. Powyżej mamy wiązkę modeli matematycznych skonstruowanych. Pod potrzeby polityczne. Widzimy tu dokładnie, jaka wielka jest rozbieżność między stanami faktycznymi a polityczną propagandą, którą, która odtępia społeczeństwo i jest społeczeństwo karmione przez media tą propagandą.